Są kopniaki, uderzenia w twarz i elementy samoobrony. To polski system walki wręcz, Haller. Polscy twórcy ze znanych światowych sztuk walk wzięli to, co najlepsze i stworzyli nasz ojczysty system. Zobaczmy, co z tego wyniknęło.
System będzie się składał właśnie z technik ręcznych i z technik nożnych, przystosowany do naszych warunków i realiów, jakie są w Polsce, prawda, do systemu prawnego w Polsce. Ten system w ogóle będzie przeznaczony, tak jest, dla służb mundurowych, ale też ukierunkowuję się na młodzież. Nasze umiejętności, nasza wiedza, zdobyte doświadczenie w pracy w służbach mundurowych, bo też pracowaliśmy w służbach mundurowych z kolegą, pozwoliło nam, tak zaowocowało takim właśnie stworzeniem takiego systemu, naszego systemu, oparta na naszych realiach, bo to jest nasz system. Mamy, prawda, różnego systemu w Polsce, Krav Magę mamy, mamy Sambo, mamy Combat, ale to jest wszystkie, prawda, są obce nazwy. Nie mamy polskiego systemu walki wręcz.
30 lat trenujemy razem z kolegą różne sztuki walki, systemy walki. Wyselekcjonowaliśmy najbardziej skuteczne techniki, które pozwolą nam nauczyć naszych adeptów szybkiego obezwładniania, bronienia się, walki wręcz, techniki taktyki podejmowania interwencji oraz socjotechniki. Wdrażając jak gdyby również zasady moralne, no, gdzie nie zawsze w jakichś sportach walki te zasady moralne są, prawda? Chodzi tylko o zwycięstwo. My chcemy pójść głębiej, czyli pokazać, że jesteśmy patriotami.